Cześć kochani, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku troszeczkę się pobawimy. W sensie Wy zobaczycie, czy ja dobrze znam swoje książki, swoje półki, czy znam po prostu swoją biblioteczkę. Jest taka zabawa, czy dobrze znasz swoje książki. I Wy na Instagramie w tej skrzyneczce podawaliście mi dwie cyfry. Pierwsza od 1 do 10, druga od 1 do 20. Ta pierwsza cyfra to jest cyfra półki, natomiast od 1 do 20 to są książki, numer książki, bo z reguły tak mniej więcej tyle znajduje się na moich półkach. Mam tutaj 20 pytań i w tym listku są właśnie te cyferki. Nie wiem, czy czasem się nie skompromituję. Ja mam problem przede wszystkim z imionami bohaterów i czasami może być ciężko, ale skompromitować też się kiedyś trzeba, nie? Ja tutaj na laptopie mam zapisane pytania, więc będę sobie zerkać. Pierwsze pytanie, bez patrzenia w opis, powiedz, o czym jest ta książka. Dobra, już losujemy. Ok. Półka numer 4 i książka 8. Jest to książka Rozdeptałem Czarnego Kota przez przypadek Filipa Zawady. Jest to opowieść, jakby książka o chłopcu, który przebywa w domu dziecka pod opieką sióstr zakonnych. Jest małym łobuzem, przeklina. I on w tej książce jakby przedstawia obraz każdego z nas, dorosłego człowieka. No, świetna książka, polecam z całego serca. Drugie pytanie, bez sprawdzania powiedz, jaki to gatunek książki. Ja mam problem z gatunkami, szczególnie ta obyczajówka czy literatura piękna, ale zobaczymy. Półka numer 8 i książka 18. Wypadło na Mikołajka, to jest chyba trzeci tom, Nieznane przygody Mikołajka, <laughs> literatura dziecięca. To zaraz muszę sprawdzić. Dobrze mi się wydawało, jest to literatura dziecięca. Czyli mam 2 punkty. Trzecie pytanie, bez patrzenia na książkę, powiedz, co jest na okładce. Akurat mam pamięć wzrokową, więc powinnam pamiętać, zobaczymy. Półka numer 4, książka 7. Nie patrzę, ale jest to reportaż Kopińskiej, czy Bóg wybaczy siostrze Bernadecie. I wydaje mi się, że jest tu ten obrazek, jakby siostra zakonna tyłem odwrócona w kościele. Nie no, siedzi, ale dobrze zgadłam. Jak dojdziemy do imion bohaterów, to już będzie kiepsko. Czwarte pytanie, bez sprawdzania powiedz, jak się nazywa główna bohaterka. Super. To już będzie ciężko. Półka numer 5, książka 6. Jest to Chata na krańcu świata i jest tam bohaterka mała. Jezu, nie wiem, jak ona się nazywa. Nie wiem, nie pamiętam. Wen. Tak myślałam, że coś Waren chciałam <laughs> powiedzieć, ale Wen. No cóż, no mówiłam, że jestem kiepska w bohaterach. Piąte pytanie, bez patrzenia wymień jakiegoś dodatkowego bohatera, czyli drugoplanowy i tak dalej.
Zobaczymy. Półka numer 2, książka 12. Boże, czemu ta książka? Nie wiem, jak się nazywają nawet główni bohaterowie. Czytałam to chyba w gimnazjum. No, ja mówiłam, że mam problem z bohaterami, nie wiem. O, nawet Maria się nazywa. Czytałam bardzo dawno i podobała mi się ta książka, ale no, ja nawet już głównych bohaterów nie pamiętam, także 0 punktów. Szóste pytanie. Zgadnij, ile książka ma stron bez patrzenia. No Boże, czemu takie trudne? Półka numer 3, książka pierwsza. Jest to książka Evansa, Dziennik Noel. Tak patrzę na to, ile ta książka może mieć stron. 300. Sprawdzimy. Z podziękowaniami 295. No, pomyliłam się o 5 stron. No, nie jestem taka zła, ale jednak no, nie potrafiłabym powiedzieć dokładnej ilości stron. No, ale 295, 300, prawie tak samo. Bez patrzenia powiedz, jaką ocenę dałaś tej książce. Okej. Półka siódma, książka 11. 11. książka to było Skradzione dziecko, którego nie czytałam, więc przeskoczyłam o jedną dalej. Jest to Naondel, Kroniki Czerwonego Klasztoru, czyli tom drugi, chronologicznie jakby pierwszy, ale na 100% dałam tej książce 5 gwiazdek. Ósme, bez patrzenia powiedz, gdzie dzieje się akcja tej książki. Sprawdzamy. Półka siódma, książka czwarta. Czarownice z Wzgórza. Na pewno jest to Anglia i są to tak jakby obrzeża miasta. Dokładnego miejsca akcji Wam nie powiem, bo nie pamiętam. Wzgórze Pendle, Lancaster, Anglia. Anglia jest, ale no, tak jak mówiłam, miasta bym i tak nie podała. Dziewiąte, bez patrzenia powiedz, czy rozdziały są numerowane, czy mają tytuły. Okej. Sprawdzimy. Półka numer 5 i książka piąta. Mamy portret Doriana Graya. Tutaj jest zakładka, bo zaczęłam, ale no, musiałam odłożyć. I te rozdziały są numerowane, tak mi się wydaje. Tak, rozdział czwarty i tak dalej, i tak dalej. Także pamiętałam. Bez patrzenia powiedz, czy książka ma opis z tyłu. Półka numer 8, książka 12. Mamy tutaj Ludzie na drzewach. Ostatnio ją kupiłam. I tak, ta książka ma opis z tyłu. Zgadza się? Zgadza się. 11. Bez patrzenia powiedz, czy książka ma zdjęcie autora. Zobaczymy. Półka druga, książka 10. <laughs> Wydaje mi się, że tak, że jest tu zdjęcie autorki, ale już sama nie wiem.
Nie ma. Taka moja ukochana seria, a nawet nie wiem, że nie ma tam zdjęcia autorki. Idzie mi średnio, tak szczerze mówiąc, no ale cóż. Bez sprawdzania powiedz, czy jest to autor piszący pod pseudonimem. Nie mam pojęcia, kto pisze pod pseudonimem. Zobaczymy. Półka ósma, książka 10. Mamy tutaj Zabić Drozda. No wydaje mi się, że Harper Lee to jest imię i nazwisko i że nie jest to pseudonim, ale sprawdzę. No tak jak mówiłam, nie jest to pseudonim, jest to imię i nazwisko, także autorka nie pisze tutaj pod pseudonimem. 13. Bez sprawdzania, z jakiej perspektywy pisana jest ta książka, czy z pierwszoosobowej, czy trzecioosobowej. Półka druga, książka 11. Mamy tutaj światło między oceanami i myślę, że jest to narracja trzecioosobowa. Tak, tak, tak. Zgadza się. 14. Bez sprawdzania powiedz, czy są jakieś obrazki lub ilustracje. No zobaczymy. Jest tak, półka druga, książka szósta. Tak, w tej książce to jest egzemplarz recenzencki, ale w tej książce są obrazki na tle rozdziałów. Zgadza się, zgadza się. Bez patrzenia powiedz, czy książka ma epilog. Mamy tutaj półkę drugą, książkę piątą. Nie czytałam jeszcze tej książki, ale strzelam, że nie ma epilogu. Sprawdzimy. Zaraz. Nie, rozdział. Nie ma. Powinnam zagrać totolotka. Bez patrzenia powiedz, czy książka ma tym razem prolog. Półka szósta, książka 12. Jest to Pasażer 23. Nie sądzę, żeby ta książka miała prolog. Nie czytałam, ale nie ma prologu. Ma. 17. Bez patrzenia powiedz, czy numery stron mają jakiś wzór, czy nie mają. Wiecie, przy cyferce na dole może być jakiś taki znaczek. Ale ja mam mało takich książek, żeby miały coś przy numerkach, ale zobaczymy. Półka siódma, książka siódma. Dobra, pod taflą jest charakterystyczna i wydaje mi się, że tak, że numery stron, przy numerach stron są jakieś takie obrazki. W sensie, no, nie obrazki tylko. I mają takie tutaj przy cyferkach. Zgadza się. Bez patrzenia powiedz, czy rozdziały mają nad sobą, obok siebie jakieś tam zdobienia. Zobaczymy.
Czasami zdarzają się takie, ale nie wiem. Półka szósta, książka szósta. Ostatnia godzina. I czy przy rozdziałach coś było? Wydaje mi się, że tak. Nie wiem. Zaraz sprawdzę. Część druga. <laughs> Nie, to było przy tych. Nie ma przy rozdziałach, ale wiedziałam, że jest jakiś zegar. Ale nie przy rozdziałach, tylko o tak, więc... No kijowa jestem w takie challenge. Przedostatnie pytanie, 19. W którym roku książka została opublikowana? W sensie wydana. Półka trzecia, książka siódma. Glatz. To jest kryminał retro. W tamtym roku go chyba czytałam, w 2019. 18 albo 19. 19. Chyba tak. Jak dobrze kojarzę. Tak. 2019. Ostatnie pytanie. Powiedz, w którym roku przeczytałaś wylosowaną książkę? Oh my god. Półka siódma, książka dziesiąta. Mamy tutaj Siedmiu mężów Evelyn Hugo. Przeczytałam ją w 2019 we wrześniu. Na 100%, bo czytałam ją w Holandii, w pracy, kiedy byłam za granicą, w przyczepie kempingowej i na pewno to był wrzesień 2019 roku, nawet nie muszę sprawdzać. To tyle, jeśli chodzi o tą zabawę. Dajcie znać, czy Wam się podobało, czy tak bardzo się skompromitowałam, nie znając własnych książek. Ogólnie ktoś mnie kiedyś pytał, czy zrobię bookshelf tour. Zrobię bookshelf tour, kiedy dorobię się trzeciego regału, dlatego, bo te książki już tutaj na przykład na dole są już takimi kubkami układane i dorobię się trzeciego regału, wtedy wszystko będę ładnie układać i na pewno wtedy właśnie zrobię bookshelf tour. Możecie mi w komentarzu napisać, czy chcielibyście w ogóle taki bookshelf tour na moim kanale i czy ta zabawa Wam się w miarę podobała i czy Wy znacie w ogóle swoje półki, swoje książki na podstawie na przykład takich pytań. Bardzo dziękuję, że oglądaliście, wpadajcie na mojego Instagrama, widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!